Profilaktyka najskuteczniejszą formą walki z nowotworami to temat konferencji zorganizowanej przez Wydział Zdrowia i Polityki Społecznej Urzędu Miejskiego. Głównym jej celem było przekazanie podstawowych informacji o nowotworach oraz zachęcenie do wykonywania badań wykrywających wczesne stadium raka. Intencją Wydziału Zdrowia było zwrócenie uwagi na fakt, że rak nie jest wyrokiem, jeśli zostanie wykryty w początkowym stadium choroby.
Rak jest chorobą tak naprawdę zbliżoną do wielu innych. I w sytuacji, kiedy ta choroba trwa długo, to ona staje się dla nas na tyle niebezpieczna, że staje się śmiertelna, ale we wczesnym swoim okresie jest ona absolutnie wyleczalna. I chodzi o to, żebyśmy się diagnozowali, badali, żebyśmy mieli świadomość tych zagrożeń, ale nie tylko zagrożeń, tego, co dzisiaj medycyna oferuje i jak możemy temu przeciwdziałać.
O znaczeniu badań profilaktycznych mówili specjaliści zajmujący się problematyką.
Zaprosiliśmy na tą konferencję naszych doskonałych lekarzy z naszego Radomia, którzy mają wielkie doświadczenie w leczeniu tychże chorób i poprosiliśmy ich o to, aby podzielili się z nami swoją wiedzą, a przede wszystkim powiedzieli, co robić, aby unikać zachorowania na tak groźne choroby, jak przeciwdziałać i przede wszystkim jak często i kiedy należy się badać.
Jak mówi wiceprezydent Kwiecień, takich spraw nie wolno odkładać na później, bo później często znaczy za późno.